A więc nie spodziewaliście się, tak też się nie spodziewałem, ale no, jakby to powiedzieć, ale no nakręciłem. Także cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie z nagrywania odcinków, czy let's playów, czy jakoś tak. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 5 Online. Postanowiłem, tak przemyślałem, tak myślę, myślę, no i postanowiłem, a może by tak jeszcze raz do GTA wrócić, może by coś porobić, bo wiem, że jak nagrywałem single player GTA fabułę, to był dobry zasięg. No to więc pomyślałem, to może teraz by tak GTA 5 Online. Może jeszcze raz wrócić, jeszcze raz spróbować. No to więc tak nakręciłem po takiej długiej przerwie GTA Online misja. Oczywiście jest to nowa misja z nowego, znaczy się, przepraszam, z nowej aktualizacji. Z nowej aktualizacji, z nowej, jak się to kurde, no po prostu jest, dodali, nie wiem, parę miesięcy temu, czy miesiąc temu dodali nową aktualizację, Klub Nocny, nowe misje, nowe pierdoły, nowe byle co i coś jeszcze. Także postanowiłem nakręcić misję z nocnego klubu. Jeżeli wam się to spodoba, ten odcinek, jeżeli chcielibyście kolejną misję, kolejne nie wiem co, coś byle coś, coś się wymyśli, może kolejny Team Labs, czy tak jakoś, no to zobaczmy, wbijecie pod tym powiedzmy tak z 20 łapek w górę, jak wbijecie 20 łapek w górę, będzie gitarka, to będzie kolejny. A jeżeli nie, to pierdolę te całe nagranie i tyle. Bo wczoraj trochę się musiałem pomęczyć z tym tutaj oto nagraniem, tą misją, no po prostu tak się działo na tej pieprzonej sesji. Jakiś właśnie tutaj typek, jakiś jebany bambik musiał się wlecieć, przepraszam bardzo. Jakiś 30 level, uwidział, że robię misję z tym balonem, że w powietrzu się wzbijam i tutaj robię misję lata, no to pewnie dostał przed komputerem ból dupy, no i musiał mi tutaj przeszkadzać i tak dalej.
A więc troszkę musiałem się pomęczyć z tym typem, powiedzmy z tym graczem, powiedzmy, że jest pełnoletni, ta spierdolina. I musiałem odszukać inną sesję, ale to już było później, później, później. Także widzicie, tutaj fajnie sobie ładnie wystartowałem, ale nie, bo już kurde gościu zamawiał kolejnego helikoptera. Co? Helikoptera, co ja powiedziałem? Ten, jak się to nazywa? Helikopter, nie? No i gościu śledził mnie. Dostał takiego ból dupy. Śledził, leciał za mną, no i mi zaczął przeszkadzać w tej misji. No i ta misja, no co prawda, było ciężko. Po pierwsze było ciężko, po drugie to było długo. Jak widzicie, no popatrzcie się, ile tu lecę i lecę, taby lecisz i lecisz, taby nie było tego głupiego końca tej pierdoły. Ale z drugiej strony to tak po długim niegraniu nie narzekałem, fajnie mi się grało. Spoko było, tylko takie no jakby, no wiecie, no ci co grają w GTA, no to wiedzą te cheaterowcy, haksy, byle co używają, ogólnie wszystkiego. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć jeszcze, że o inną grę chodzi, o Fortnite'a. Z Fortnite'em to już postanowiłem, że nie będę na Haman nagrywał Fortnite'a odcinków let's playów, że a tu tamto, tamto, bo chciałem, przyznam, chciałem nagrać odcinek, jak zajmuję pierwsze miejsce, ale no nie dało się, no bo jak nie jakiś lag czy bug, że na przykład, że przez schody cię gościu na hita bierze, ty dajesz schody, masz pełne 100 HP, 100 kewa, a on cię jednym strzałem z tej wolnej pompy zielonej czy niebieskiej bierze cię normalnie człowieku na hita, no kurde, no to jest porąbane, no człowieku. Także po prostu na chama, na siłę nic nie ma. Jeżeli ten odcinek wypali, tak już mówię drugi raz, jeżeli ten odcinek wypali, to nakręcimy kolejne Teamlapse i potem zobaczymy, jak się ta seria potoczy. Jeszcze odnośnie o Fortnite'a. Fortnite'a tylko będzie raz na jakiś, nie wiem, raz na jakiś czas na live'ie. Bo zamierzam na live'ie też grać w inne gry, nie tylko Fortnite'a, tylko Co ja powiedziałem? Po prostu nie tylko Fortnite'a, tylko w... Kuźwa. Co ja gadam? Po prostu nie tylko Fortnite, no nie tylko będą inne gry, na przykład GTA, powiedzmy godzina GTA, godzina powiedzmy, nie wiem, innej gry, na przykład FIFA, albo Minecrafta, albo nie wiem co jeszcze, jakie są jeszcze. Minecraft, GTA, na przykład Paladins, albo Battlefield, albo ten Call of ten, czekajcie, ma to na końcu języka Duty czy a chuj jeden, tak jakoś. No i co, no i tyle. No i tyle, no nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Troszkę tak mi... No tak mi się trochę dziwnie gada, bo taki trochę się czuję zdenerwowany przed tym tutaj, przed komputerem nagrywaniem, bo tak... No po prostu się tak trochę denerwuję, no nie? <laughs> Nie wiem czemu. Może przez to, że nie nagrywałem odcinków tak długo. Dobra. Ja, no nie wiem, co powiedzieć, ja pierdzielę. Dziwnie się czuję tak teraz. Także co powiedziałem, że Fortnite'a nie będę, po prostu nie będę na siłę grał w to Fortnite'a. No po tej aktualizacji, co zrobili, to nie da się grać. Po prostu mam gdzieś w tą Fortnite'a, nic nie ma do tych Epic Games, ale szkoda nerwów. Także pamiętajcie, jeżeli wam się filmik ten spodoba, wbijcie, jak wbijecie 20 łapek pod tym filmikiem, to będzie kolejna misja, może z kimś, z drugą z osobą, z przyjacielem, z drugą osobą, no, z pomocnikiem, współpracownikiem albo z żółtodziobem. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie, cześć i do następnego razu.